Dobra, otwarte.
No i super.
No i zabieraj. Ale co to, taka mała paczka tam?
No to taka mała paczuszka tam była.
Ej, zniknął save! Save zniknął u mnie.
E, dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, ze mną jest Yoshelka i Ren. Jak słyszycie.
Ejka.
Hello.
E,
E, tak.
Czemu się tak podejrzanie czyż?
słuchajcie, robimy oczywiście kontynuację, robimy dzisiaj Cluckin Bell, e, przygotowanie ostatnie, chyba będzie już dzisiaj napad. E, także Ren, przeczytaj nam opis.
Możliwe. Ale dlaczego ja dostaję w ogóle takie długie słowa, jak z, o
Dobra, tam ciu-, ciumkaj
No dawaj, dawaj,
piątej rano?
tam.
jedziemy, jedziemy, go, go.
Dobrze.
<laughs>
Przestępczość zdezorganizowana. A, a, a. To niezwykle ważne, żeby nasze wejście do fabryki Cluckin Bell przebiegło zgodnie z planem. Żeby tego dopilnować, musimy sabotować linie zaopatrzeniowe kartelu. Hmm. Sprawdziłem dokumentację z dochodzenia i chyba wiem, jak to osiągnąć. Zaufaj mi. Dbanie o szczegóły się opłaci.
No dobra, no to...
Okej, czyli dzisiaj papierologia totalna, yy, dlatego też pewnie tytuł jest przestęp-, przestępczość
A, to dzisiaj za biurkiem. No dobra.
<laughs>
zdezorganizowana po prostu, nie?
Z-
Totalna dezorganizacja, chaos, yy, i to w naszym stylu wszystko właściwie można powiedzieć trochę.
yy, tak, w sumie, w sumie tak to właśnie wyglądać będzie chyba.
No.
No, typowe D L C pod nas. No, no.
No.
No i super.
To na...
Znaczy muszę wam powiedzieć, że kurczę, mega mi się na razie podoba. Widzowie też pisali, że y, jeśli chodzi o te D L C, ten napad, naprawdę przygotowania są w miarę y, spoko.
<laughs> A, są spoko misje.
I chodźcie, jedziemy tym czarnym. Wspólnie. Albo nie, czekaj, będą, będą...
Tym, co zawsze tu stoi.
No tutaj zawsze stoi.
Jak ja wziąłem tego swojego czerwonego, potężną bestię,
O.
Na... Aha, czyli i tak musimy jechać do jednego.
nie, uznajmy, że nie, że nie mam tam dla mnie miejsca.
No, do jednego, wsiadaj, wsiadaj, Ren, wsiadaj, Ren.
No nie ma tam dla mnie miejsca.
Dobra, chodź, Obika zostaw.
Jak nie? No ja się... No dobra.
Zostaw Obika.
<laughs>
Jedziemy tym pięknym samochodziksem.
Moja Audica.
Obi.
O. To obi? Obi nic nie...
Poszerzony.
Obi, obija, obija się, obi się obija, obija.
<laughs> Trochę się obija.
Obi nic nie robi. A nie, czekaj, w ogóle przecież taki sklep jest Obi.
No jest.
O ja.
Tylko to się inaczej pisze niż obej.
A czy to jest... Czy to jest lokowanie produktów?
No tak.
Nie
No nie.
Sam jesteś lokowanie.
zapłacili mi.
<laughs> Chcesz mieć przebite opony?
Ja liczę, że mi dadzą wiertarkę.
<laughs>
Ja liczę, że, że dostanę wier...
Wiertarkę?
A no pa jak jedzie.
No patrz, jak pojechał! I to dwóch zajechał naraz.
Ja nie mogę.
<laughs>
Co za boty.
Ja nie mogę, jak, jak, jak prowadzą i trochę wam światło tam się nie świeci.
No i tak...
No bo już niestety nam nie świeci.
Gdzie ty jedziesz? Tędy, nie? Dobra.
Ja jadę zgodnie z...
Z oświetleniem.
Szywa... No teraz to już nam zaraz drugie nie będzie działało.
<laughs>
Dobra, spoko. Czekaj, gdzie my to jedziemy w ogóle? Do punktu Cluckin Bell.
Look
No właśnie.
Punkt Cluckin Bell.
and Bell.
Czekaj, zhakuj wszystkie furgonetki należące do kartelu, aby pobrać dane G P S lokalizacji w garażu.
To wiesz. Mm.
Okej.
Hakuj.
O dobra, to ja idę tutaj.
A ta furgonetka chyba jedzie tutaj.
Okay. Czym się hakowało?
Jedzie.
Dobra.
Trzeba E nacisnąć, jak podjedziesz do furgonetki.
A. To chciałabym, ale niestety postęp hakowania już jest yy,
No ja już kliknąłem, ja już kliknąłem.
Ha!
dostępny.
Czyli opłacało się wziąć drugi pojazd.
Ja już kliknąłem, spokojnie.
No, no.
Ty strzelasz? Kto strzela?
Oni strzelają.
Oni do mnie strzelają.
O kurczę.
Pakowałeś, dobra, idziesz tu stąd.
No skakowałem już, dobra, spoko luz.
Tu masz trzecią.
Witam pana, proszę się położyć.
Dobra, cisnę po kolejną furgonetkę w takim razie.
Niestety zemdleli.
Zdążyli?
Zemdleli?
Nasi jeszcze, jeszcze tam sobie biegali i tuptali.
Zemdliło ich.
Trochę tak. Patrz, jak do Rena pojechali.
Mają chorobę lokomocyjną, tak jak ja.
Do Rena pojechali.
Po prostu. Kombinezon Clucking pozwoli poduszyć się po kierowcę wytwórni, co sprawi, że coś tam, coś tam.
Tak.
Eee, tak.
E, czy możemy jeszcze uzyskać w ogóle e, ten? Jak to się nazywa? O!
Chcę to odznaczyć, dziękuję.
Pakowałem ostatnią.
Co ty tam zaznaczyłaś?
To, czekaj, bo tam jakiś... Czekaj, leży tam strój, czekaj. Tu jest strój leży.
Leży tu strój?
Strój tu leży.
No właśnie, ja nie widzę tego stroju.
Ja na ma- mapie go widzę.
Dobra, to podjeżdżam.
A zaznaczone jest?
Przy furgonetkach po prostu, przy furgonetkach po prostu. O,
Tak.
Coś mamy zaznaczone gdzieś.
faktycznie, chodźcie, przebierzemy za kurczaki.
I, ale to ja nie mam stroju w takim razie.
Gdzie? Ja tu nie mam nic pokazane.
O. Przebieram się. O! Nie, nie jestem kurczakiem, ale jestem pracownikiem Clucking Bella.
Czyli musimy jechać do, po tą trzecią. Czekaj, nie. No chciałam się przebrać, ty parówo.
Ty, ja tej torby nie widzę, nie widziałem. No ja się teraz przebieram, proszę nie patrzeć.
Ren, ale ty śmiesznie się przebierasz, tak macasz się po sobie i później ten.
Czekaj.
I się przebierasz.
Dobra, teraz ja się przebiorę.
Ej, Yoshelka, ale śmiesznie się przebiera. Chłopie, co to było w ogóle? No tak...
A ty nie masz, nie masz twarzy teraz
Tak by
Była animacja
założonej.
tańczyła jakoś.
jakaś.
Czekaj, czekaj, czekaj. To, to, a może pojedziemy razem tak incognito?
Ej, ja nie widziałem tej torby.
Incognito?
No, no.
Była Invisible Bubble.
Jak tak, jak wiesz, pracownicy Clucking Bella przyjeżdżają obikiem?
Cały czas, cały odcinek.
<laughs> Co ty masz na głowie?
No sadzi ich, sadzi ich.
Co ty masz na głowie?
Zaraz,
No Ren znowu ma tego,
Łysola masz i
zaraz usiądę.
tego samuraja.
kitkę.
<laughs> No po prostu tyle napadów, tyle hajsu zarobionego, że to człowieka postarza już.
Łysol i kitka. Trochę tak.
O, dobra.
Ale tylko w aucie.
Aha, tylko w aucie, tylko w pojazdach.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, zostało osiemset metrów, przygotujcie się.
Dobra, zapnij tam pasy.
Za chwilę wchodzimy do garażu kartelu, w którym będzie pewnie nie będzie żadnej papierologii, ani nic nie będzie, bo to typowe, no,
Nie umiem. Nie, nie lubię.
Znaczy,
Będzie...
zdezorientowana papierologia, jak to było.
najważniejsze, że się przebraliśmy, to nas nie poznają.
No majty musiałem zmienić, bo się zesrałem już, więc...
To chyba na, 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 na... O Jezu.
Co zrobiłeś?
Co?
Paweł.
Co?
Wysiądę, bo nie chcę siedzieć w tym
O co wam
<laughs>
smrodzie.
chodzi?
Smacznego, jak ktoś sobie je, nie?
Nie chcę siedzieć w tym smrodzie.
No poczekaj, czemu już wbijacie? Ej, bez ja już wbili.
Co już
Dobra, nie
Ej, ja nie, ja tu sobie
wbili?
wyciągajcie broni na
stałem.
Ja czekałam.
razie ogólnie, bo my jesteśmy przebrani.
Ja sobie stałem. Ja sobie stałem przed garażem.
Już sobie stałam.
A, ty kuku.
Dobra, spokojnie. I nie, co się... Po, po, po co się skradasz? A czemu się skradamy?
<laughs>
Po, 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 po. Jesteśmy przebrani, więc możemy normalnie pójść. O.
Serio.
Tylko wiadomo, żeby nie znaleźć się jak najdłużej w tym polu widzenia.
Po, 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 po.
Dobry.
Jakim polu?
My tu tylko podsabotować ciężarówki.
Ej, czekaj chwilę. Sekunda, bo gdzie my idziemy w ogóle? Do ciężarówek mieliśmy podejść. Chyba, no nie?
Naciskam E, patrz, tutaj naprawię. <laughs>
No, bo mamy tu poniszczyć te, te chyba.
No dobra, to jak niszczycie, to niszczycie.
Dobra.
Sabotujemy ciężarówki. Jestem mechanik Paweliś.
Ale najgorzej, że tu dwóch jeszcze typiarzy robi.
Dzień dobry, naprawię tutaj panu, dobrze?
Mechanik Paweliś wszystko naprawi.
Proszę bardzo, pomogę panu.
A tu jest typ w ogóle.
Hop.
On tu, on tu spawa.
Tutaj to część jest niepotrzebna.
Dobra, to czekaj, to ja podejdę do niego.
<laughs>
Dzień dobry,
Ej, ale on tu spawa.
Wszystko mu...
pomogę.
Ej, ja sabot...
Co, tak przy nim urwiesz?
No, ja sabot... Ja urwałem przy
<laughs>
No bez jaj.
tamtym, patrz.
Dobra, pomogłam.
<laughs> Powiedziałem mu, że mu pomogę i tak dalej. No i...
<laughs>
No ja, dobra, okej, co teraz?
Musimy kartę znaleźć jakoś.
Nie wiem, co teraz.
Odszukaj szafki zawierające, dobra, szafki będą pewnie w środku tutaj.
Tylko uważajcie, bo niektórzy mogą się dowiedzieć, że to my.
Chyba tam są jakieś szafki też. <laughs> Ale masz czapkę. Moja czapka pasuje przynajmniej trochę do stroju.
Aha, taka męska, widzisz? Do tyłu jest ten taki, taki do przodu.
Dobry.
Czekaj, bo tu kamera jest.
Mam pan tutaj... Ej!
No, usuń teraz nagranie z monitoringu, żeście weszli tam. Albo ja żem wszedł. Dobra, czekaj, ja wejdę sobie tutaj.
Albo my weszliśmy. Ej, tu jest wiertarka do zabrania.
Tylko...
Ej, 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 ej!
Ej, coś ty zrobił?
Już nic nie zrobiłem. Właśnie, że nic nie zrobiłem. On powiedział, że jestem...
Najgorzej, bo ogólnie jesteśmy w samym środku bitki.
Pomogę wam.
Uważajcie, uważajcie, odsuńcie się.
Co to było za wysadzenie?
To nie ja.
Bo mamy, ma, mamy ograniczone życie, pamiętajcie o tym.
Pamiętam o tym.
Dobra, zabieram tutaj te nagrania.
Dobra.
Nic nie...
Dobra, yoshelka, bierz nagranie, bierz nagranie, ściągaj stąd.
Usuwaj wszystko. A wzięliście tą wiertarę?
Nie, jeszcze nie.
A, czekaj, właśnie, pozbądź się świadków.
Okej. Tu jest wiertara gdzieś.
No musimy się pozbyć wszystkich świadków.
Niestety.
E, czy to jest wiertareczka? Zabrać wiertareczkę, dobrze. A trzeba było do Obi pojechać, to byś była w promocji pewnie.
Ja zabieram tą wiertareczkę. Mhm. Wszystkich? Już wszystkich.
Dobra, wszyscy, wszyscy poszli spać.
Wszyscy śpią.
E, czyli zrobiliśmy totalnie na głośno. Podejrzewam, że napad również będzie mega na głośno.
Ej, ale tych ciężarówek to raczej już nie będę używać, nie?
No, są sabotowane, ale to chyba bardzo.
No pewnie nie. E, rozwierć skrytki, aby dostać się do kartki, co?
Ej, to może tutaj chyba.
No, to, to będzie to?
Może te szafki to są. Tylko ktoś wziął wiertarkę, chyba yoshelka.
Ja mam wiertarkę.
No ja wziąłem.
Ja też wzięłam wiertarkę, tylko to chyba
Może coś tam zrobić?
Nie, ja nie mogę tu już nic.
nie jest to miejsce.
No, to skrytki będą gdzieś indziej pewnie. Chodźcie tutaj, do, do środka.
Może tu, w koszach na śmieci?
Tu są skrytki. O, to są skrytki. Dobra, wiercimy.
Dobra.
Przesuń się, bo nie mogę...
Mhm.
No czekaj! Ja wiercę teraz.
No ja też chcę... No halo!
Ej, nie posiadam odpowiednich narzędzi.
<laughs>
Ja cię kręcę poważnie.
Seriously? Seriously? A ja chcę posiadać odpowiednie narzędzia.
Dobra, ja tu
To jest moja
<laughs>
wiercę.
skrytka, to, ja, to jest moja skrytka.
Dobra, pompujemy. Ej, ale jaka ona duża.
Skrytka czy wiertarka?
Ej, w ogóle muszę wam powiedzieć, że przy wierceniu nie ma nic kompletnie. Nie ma żadnego, nie ma żadnej y, tej.
Ej. <coughs> Wy, wy chociaż macie wiertarkę.
Poczekaj zanim... Tylko Paveł, poczekaj zanim skończysz, skończysz wiercić, dobra?
O,
A
Poczekaj chwilę.
okej, pojawiła mi się jakaś wiertarka.
ja nie wiem, ile to zostanie mi do wiercenia.
O, wezmę sobie, dziękuję.
To poczekaj chwilę.
O, chyba ostatnia.
Chyba tak.
Dobra. Wiercę ostatnią.
O, a ja tu też mam. Znalazłeś, ale ja też tu mam jakieś ten, wie, skrzyneczki.
O.
O, hajsik.
Karta dostępu i jeszcze coś tam zabraliśmy.
Mhm.
Hajsik jest.
Jest, hajsik jest.
Może, może
Jeszcze jest jedna.
O, pieniążki?
rozwiercimy wszystkie. O, kolejny hajsik. <laughs> Tu jest, tu jestem.
Gdzie jest Ren? Tu jest Ren.
O, dobra.
Ja sobie patrzę, jak wy wiercicie, nie ma problemu.
Ja to więcej tego jest, tych szafeczek.
A, no dobra, dobra. A tylko czerwony można.
Nie, ale to rozwierćmy w takim razie, pewnie.
Wierćcie, wierćcie.
Tylko z czerwonym, z czerwonym kółkiem.
Ale same, same, same mieszki jakieś takie wychodzą mi stamtąd.
Same mieszki. Tak się nie mieściły już w tych skrytkach. Tu masz pustą tą skrytkę, zostaw to.
Dobra.
Dobra, czekaj, zobaczmy. Co? O, dobrze, poświeć. Gdzie mi świecisz? Co mi świecisz, czy mi świecisz?
Ora. <laughs>
Pusta skrytka. Dawaj kolejną.
No.
Proszę, proszę, nie bij, nie bij.
No, proszę tu. Gdzie świecisz?
<laughs>
Co mi świecisz, czy mi świecisz? Weź tu świeć.
To też puste.
<laughs>
No, dobra.
Mamy pusto.
Dobra, teraz możemy opuścić garaż.
Dobra, opuszczamy garaż.
Opuścić to może spodnie.
No to opuszczaj.
Eee...
<laughs> Hej! Paveł dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Nie rozumiem.
Dobra. Yy, tak, opuszczamy, no.
No tak, tak, tak.
Jeszcze mi z bara dała i prawie zemdlałem.
Ale w sensie garaż, nie spodnie.
Nie zemdlałeś, bo dalej biegłeś.
No, mówię, że prawie.
Prawie to wiesz, wielka różnica.
<laughs>
Dobra, yy, wsiadamy teraz do auta, bo pewnie będzie opuść teren. No, Ren, użyj klamki, dobrze.
Chyba z tej wolę.
Klamka i twój samuraj.
Z tej jest fajnie.
Opuść teren, no pewnie, oczywiście, że standardowo.
Samuraj.
Dobra, zróbmy to w fajnym stylu. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj...
Aha.
Czekajcie.
Tylko, nie wiem, na górki chcesz? No rozumiem.
No!
Jak, rozumiem.
O, jak...
Opuściliśmy teren? Jeszcze nie. Jeszcze nas znajdą.
Ej, czekaj, tam w ogóle ziomki jeżdżą.
Już prawie.
Co jest grane?
Oni są ci źli.
A to tacy. To co tacy fani.
Patrolują.
Jedziemy w Bieszczady teraz na krótką przerwę reklamową pewnie jakąś.
Ucieknij kartelowi. No i musimy im uciec. Musimy im
Ucieknij
Są ci,
uciec.
kartelowi.
są ci od łapek w dół. Chyba ich.
Czekaj, to, po, to pojadę tędy. Ej, oni nie potrafią w ogóle... Wow, dziki lot!
Co żeś ty zrobił?
Normalnie poleciałem, przeleciałem w ogóle.
<coughs> Moje bebechy.
Już zgubiliśmy ich?
Moje bebechy.
To chyba nie... Nie, nie, nie.
No, za mały rozpęd był, no ale no co ja ci poradzę, czekaj, już jadę.
Ale ogólnie uciekliśmy im, więc nie rozumiem, o co chodzi. A nie, jednak nie.
No ja też nie rozumiem, są po, dru- są po drugiej... Byli po drugiej stronie góry, ale już nie są. Dobra, rozwalmy ich po prostu. Którzy to byli?
No ci, co zawracają. <laughs>
Co zawracają? Dobra.
Mamy im uciec? No to nie wiem, jak mamy to zrobić.
No to dawaj, to uciekniemy tędy, no.
Dawaj.
<laughs>
Do góry, do góry.
Ale bez jej, my, myśmy uciekli, byli po drugiej stronie góry w ogóle.
No, zniknęli. W ogóle to nie wiem. Teleportowali się.
Jest ich więcej.
Dobra, jedziemy do rzeki, jedziemy do jeziora, słuchajcie, wjedziemy w jezioro tam.
Tak?
Myślę, że nas zgubią.
O.
Aha.
Dobra.
Myślę, że to jest taktyczny, spontaniczny plan z naszej strony.
Zawsze chciałem dać nura w jezioro.
Wiadomo, full spontan musi być.
Mhm.
Po co się przygotowywać?
Na pewno się zrespią przed nami po prostu.
Czekaj.
Uuu.
Dawaj, do tamy.
Wyrównaj, bo nie dolecimy.
No bez jaj, spili się tutaj.
A.
Więc mamy ich załatwić, czy o co chodzi?
Dobra, nie da się ich to... Czekaj, dawaj tu karabin tu.
Tak, chcecie? Proszę bardzo, nie ma problemu.
Ale ich robił
No już?
No i teraz
wyjazd.
Aha, czy że trzeba było...
powinniśmy, no i teraz zgubiliśmy, słuchajcie, czyli jeżeli jest
No i
Aha.
G T A zgubcie, to znaczy
zgubiliśmy ich.
Znaczy rozwalcie.
rozwalcie.
Zgubcie, likwidujcie.
No. Dobra,
Hmm.
No to kolejną, dobra.
kolejna misja, właściwie już chyba teraz napad.
Tak.
No dobra, dawaj.
Chyba. Albo już, albo już przygotowanie? Nie wiem, zobaczymy. No i pora teraz na finał napadu, czyli w sumie nalotu, przepraszam bardzo. Więc miejsce
No miejsce
Juhu!
zbrodni.
zbrodni.
To twoje ostatnie zadanie, czas załatwić to przymierze kartelu z policją.
Yeah!
Pociąg już czeka, żeby zabrać cię do fabryki. I pamiętaj, że będą do się do, co? Że będą się ciebie spodziewać.
Że będą...
Hmm.
E, więc przekrocz ich najśmielsze oczekiwania i spuść im
<laughs>
<laughs>
cimcirimcim na skalę
Co?
Pitu, pitu.
przemysłową.
Chyba nie tak jest napisane.
No tak było napisane.
No nie jest, ale e, wiesz, e, dobra, robimy.
<laughs>
To jest już napad, nie?
No robimy pewnie, tak.
Tak, tak, tak.
To jest napad.
To jest nalot w sumie bym powiedział, bo napad, znaczy no wszyscy mówią napad i w sumie jest też napisany chyba heist, e,
No. Nalot. Okej.
To jest napisane raid.
ale raid, a raid, czyli nalot, dobra, okej.
Farm raid. A, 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 czyli no, no.
Okej.
No bo policja robi naloty, nie napady, no nie?
Okej. No w sumie tak, no.
Ale też, ale też biorą łupy.
My jesteśmy teraz taka, taka pod przykrywką policja.
O, jedziemy pociąg!
Ło! Ej, kto nim kieruje?
Ciuch, ciuch.
Ale nie my, tylko oni.
A, myślałem, że już jesteśmy przebrani. To po co nam ten...
No i jesteśmy przebrani. Wow, ej, no bez jaj, to tak w środku akcji po prostu.
Co?
Ha?
E, dobra, przyjechaliśmy.
E,
Aha, tu skrzynki z bezpiecznikami, czekaj.
To my chyba...
Pu, pu, pu. Dobra, otwieram z powrotem, patrz, jedziemy.
Czy to nie my przyjechaliśmy z tym pociągiem? Kurde, jak się szybko wszystko wydarzyło.
wszystko za szybko było.
No ej, to totalnie, totalnie w połowie akcji dopiero, no, normalnie dosłownie wbiliśmy.
Czuję, że mrugnąłem.
Chyba tak właśnie było.
I ogólnie są różne podejścia, no nie? Że jest ciężki sprzęt i tak dalej, więc zobaczymy. Może zrobimy tak, że jeszcze przygotujemy się y, bezpośrednio z tym. Y, panowie, panie, y, skrzynki z bezpiecznikami
Ta, inne podejście, no.
A, no dobra, okej.
chyba trzeba rozwalić.
Dobra.
Biegnę.
Ja tutaj będę czyścił.
O stary, ja życia już nie mam.
Właśnie nie wiem dlaczego, ale migało na czerwono. Nie wiem czemu.
No mi też.
To jest jakby... Nie wiem, o co chodzi.
O nie. O, jeszcze prawie lekko ponad.
Dobra, co tu jest? Tu są torby.
Amunicja do zestawu.
Ej, wybrać pancerz profesjonalny. Ej, można zmienić pancerz jeszcze w trakcie.
Okej.
Co ty mówisz?
Patrzcie tutaj. Bez jaj, mogę sobie zmienić. Uzbrojenie i tak dalej możemy zmieniać. To wszystko, wszystko jest na miejscu.
Okej, czyli to można sobie tak... No nieważne, czy to się wybierze w sumie.
Tak, nieważne. Aha, stamina mi spada. No właśnie, bo chodzi o to, że to są ciężkie pancerze, więc niestety bardzo szybko się męczymy. Yoshelka wygnałeś do przodu strasznie, wiesz?
Nie, po pro-, nie przejmuj się.
No ja wróciłem do was, tam trochę przeczyściłem.
Pamiętaj, że jest jedno żyćku.
Aha, dlatego na czerwono się świeci, bo to ta stamina.
A bo tutaj typek był. Tak.
Tak, tak, to staminka, bo po prostu mamy ciężki pancerz i dlatego tak nam tutaj ten...
Nie widziałam tego typa.
Oni się chyba respią, bo ja ich wcześniej dojechałem, ale to się tyle.
Uuu.
No, teraz same heady.
Dobra.
Yy, tutaj mogę włożyć kartę dostępu. Włożę sobie ją.
Co ty mówisz?
E, a ja mogę tu włożyć kartę dostępu i... W... Nie, dobra, włożę sobie ją.
Tu mogę wejść?
Co wy mówicie?
Otwiera drzwi do piwnicy i weszłam do piwnicy.
No kliknąłem coś.
Nie wiem dlaczego, ale tam weszłam.
Mogę...
No mamy się do biura od-, od-, udać.
Czekaj, Yoshelka, to chwila. To chodźmy tutaj, to razem za Joszelką.
E, ale ja tam weszłam.
Chodź za
A, bo to są
A nie możesz wyjść?
Joszelką lecimy.
te dodatkowe rzeczy. Macie dodatkowy zarobek. Poczekam na was.
Dobra, idę.
No właśnie, bo ja też otworzyłem też jeszcze inne drzwi, także myślę, że razem wspólnie będziemy chodzili po tych drzwiach.
Mhm.
Dobra, idziemy na dół.
Czekaj, bo...
Ale czemu to tak długo jest? Trwa wchodzenie? To nieźle.
Uwaga, tam są typy.
Czekałam na was. Dobra, zabieram.
Zero świadków.
No dobra, zero światła, nie, totalnie.
<laughs>
Zero świadków. Bieramy.
Dobra, ej, co to jest?
Zabieramy wszystko.
To są cukierki.
Jakieś łupinki.
To jest czekolada.
Co to, co to w ogóle ten?
Fajnie.
Dobra, czekajcie, muszę sobie tutaj odpowiednio ten.
Czyli trzeba wchodzić do innych miejsc jeszcze, rozumiem.
No.
No trzeba, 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 więc się musimy roz-, rozglądać.
Dlatego mamy, dlatego wzięliśmy... Ej, szybko pakuję.
<laughs>
Czyli ten pasek się nam napełnia, rozumiem.
Ale dopiero jak już napełnimy torebkę.
No. Yoshelka, ja cię nagram, jak ty sobie zbierasz.
Ale chyba, chyba każde osobno się napełniają u nas.
Dzięki. Tak, każdy ma osobno, no.
Okej, okej. Czyli wychodzimy.
Dobra.
Ej, bo generalnie, a tam z tyłu
Ciekawe, czy tam już będą zrespieni.
No, co gener...
też coś było. Tutaj jest na przykład, ale tu nie można, dobra.
Ała! Ty, kurde.
Nie, nie, tu, czekaj. Tutaj, tu, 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 chodź, tu, tu, tu.
Ja, ja wiem, ale się zastanawiam, czy teraz nie ominęliśmy jakiegoś magazynu. <laughs>
Nie, nie, chyba, chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Dobra, chodźcie tutaj, tu są jeszcze drzwi. Dobra, otwieram.
Ale dostali headshotcika.
Uwaga!
Dobra, wchodzę tam.
Dobra. Ja was osłaniam. Żartowałem, już chodzę.
Obsraniasz nas?
<laughs> Ej, to tylko twoje marzenie.
To? Czekajcie, muszę go...
<laughs>
Do... Dupkę muszę go.
Nie masz odpowiedniego wyposażenia.
Poszukaj w...
Tu jest łom. Dobra, wziąłem łom.
To musisz tu ten roz-, otworzyć, bo ja nie wiem, gdzie to są łomy.
Patrz. Fu! Ciach, otwarcie, rozwarcie.
Tu też jest łom, leżą gdzieś tutaj. Losowo na mapce.
Co to w czym to? Aha, bo to w mięsie leży, no tak, dlatego tak zastanawiam się, o co chodzi, czemu to
Teraz mam.
A, tu jest, dobra, łom.
tak ten. No weźcie sobie łomy, weźcie sobie tu pootwierajcie.
Otwieram sobie. Hop.
Ren, masz tam coś? O, masz paczuszkę, ładnie.
O, patrz! <laughs> R T X-a. <laughs>
R T X za cztery tysiące któregoś tam.
Ja miałam pusto.
Dobrze.
Okej, czyli m-, u mnie już tak jest, że full niby mam.
A ja mam pusto, no. Dobra, opuszczamy ten magazyn.
Dobra, opuszczamy ten magazyn. Dobrze, dobrze.
Dobra, dobra.
Nie powtarzaj mnie tu, łobuzie.
Przepraszam. Zawsze chciałem być jak Paweł, jestem twoim największym fanem. Śnię o tobie w nocy.
<laughs>
Okej, dobra.
<laughs>
Myślę, że tym symbolicznym akcentem...
Okej.
<laughs>
Czekaj, bo tu jest jakiś klucz leży.
Kończymy współpracę.
Tu klucze leżą. Tu klucze leżą.
<laughs> Ej, ej, to...
Widzicie klucze?
Czekaj, bo ja nie widzę.
Co ten typek tu robi?
Widzisz, że tu strzelają.
Wróćcie się. Tu są
Klucze? Gdzie tu?
Mm.
klucze.
O, ale czy można je podnieść?
Zabieram klucze do biura.
Można.
Ej, bez ja wzięła klucze jakieś.
Kurde, ona widzi to, co my nie widzimy, naprawdę.
A, to do biura musimy się
No
Ej, ja a my
dostać. Wow,
właśnie jest.
sobie a my sobie stoimy z ziomkiem tutaj, bo myślałem, że to nasz.
wow, wow, wow!
<laughs>
Ja też myślałem, że to Yoshelka jest przez chwilę. Dobra, tam jest biuro, więc idziemy tutaj.
Jeszcze patrzę, co tu jest ciekawego.
A jakiś na plecach jest.
Dobrze, że robiliśmy, dobrze, dobrze, że w dniu premiery robiliśmy też deathmatch, więc dobrze poznaliśmy teren.
No, tak było.
<laughs>
Wcale, wcale nie przypadkiem.
Mam słabe wspomnienia.
Dobra. Otwieram biuro, jeszcze chociaż Yoshelka ma klucz.
Przestrzel zamek drzwi w biurze lub odszukaj klucz.
Dobra, tutaj nic nie ma. Ej, zrespił się.
Ale znalazłem, spoko. Dobra, hakowanie.
Okej, znalazłeś klucz, tak, tak, no, no, no. Faktycznie, znalazłeś klucz.
Dobra.
Hackuj, hackuj.
A to jest hakowanie polega na tym, że po prostu patrzę, jak hakuje postać.
Aha, myślałam, że wpisujesz po prostu
Ej, słuchajcie, to jest najbardziej epickie, jakie... Co to ma w ogóle w rękach?
Jakieś urządzenie hakerskie trzeba wyciągnąć.
koło wyboru i wyciągnij urządzenie hakerskie. Przytrzymaj prawy, aby użyć urządzenia hakerskiego i sprawdzić siłę sygnału. Odszukaj miejsca, gdzie sygnał jest najsilniejszy, żeby poznać kody do sejfu.
A, okej.
Okej.
Dobra, chyba tędy. Osłaniajcie mnie, bo ja mam ten.
Czekaj, bo mi się to wyciągnęło od, od, od
Dobra, ta jedna osoba patrzy.
A, no właśnie, no bo ja też miałem to wyciągnięte, dlatego ten.
razu.
Dobra, idzie, Ren, idziemy w tamtym kierunku.
A, czyli wracamy, dobra.
Tak.
Ej, może tu pójdziemy?
Nie, tędy.
Czekaj, bo ty idziesz pierwszy.
Tam, tam nic nie ma, dobra, dobra.
Tędy. Idź pierwszy, Ren, albo Yoshel.
Idę, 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 tylko biegam wolno.
Ja też.
Musicie się świecić na...
Jeden. Dobra, zdobyłem pierwszy z trzech.
A. Co?
Aha!
Co zdobyłeś?
Ja muszę być w odpowiednim miejscu po prostu.
Jeszcze kod.
No.
Dobra, mam drugi.
Aha, i ty wiesz, gdzie to jest?
No, bo on na tym czujniku.
No po prostu muszę w odpowiednim momencie, miejscu stanąć, wiesz? O, o, czekaj.
Aha, dobra. Udaj się do biura, dobra.
Mam y, kod do sejfu dziewięć
Wracamy.
No i od razu mi się to wyciągnęło.
sześć dwa trzy pięć jeden.
Jo, od razu mi się to wyciągnęło.
Wracamy do biura.
Dobra. W razie czego ja będę trzymać to na, na ten.
dziewięć, sześć.
Dobra.
Dobra.
dziewięć, sześć.
Osłaniam.
Dobra, sekunda, już, e, czekaj. E, dziewięć sześć pięć trzy, a dwa trzy, czekaj.
dwa, trzy.
No co jest, nie mogę. Sekunda. A, tutaj tym, dobra. dziewięć sześć e,
No i na ucho. <laughs>
dwa, trzy.
dwa trzy, czekaj, dwa trzy
I pięć, jeden.
O, teraz mam lepszy widok na ten save.
pięć jeden. Dobra, otwarte.
No i super.
No i zabieraj. Ale co to, taka mała paczka tam?
No to taka mała paczuszka tam była.
Ej, zniknął sejf! Sejf zniknął u mnie.
What the heck? Harry Potter!
Jak sejf u ciebie zniknął?
U mnie sejf zniknął.
I patrzcie, tam w ogóle jest mały Ren.
Jest.
Poprzedni.
Faktycznie jest.
Ej, tutaj mamy. Tutaj mamy iść.
No to idziemy.
Tak, tak, chodźcie, chodźcie. Tylko uważajcie, bo śmigłowiec.
Ej, zbierz łupy.
Dobra, poczekaj.
Możemy łupy jeszcze zebrać albo uciekać.
Ale łupy już...
E, ale już łupów nie ma. Myśmy zebrali te łupy chyba.
Myśmy wszystko wiesz.
No przed chwilą się wyświetliło mi, że zbierz łupy i tak...
Ale wiesz, no, myśmy już to zdążyli zrobić, oni się nie spodziewali.
No dobra. No dobra.
Dobra, czekajcie, zastanawiam się teraz, którędy by tutaj... E...
No patrz, i teraz jest... Aha, zabierz łupy. Może mamy je zabrać gdzieś.
A, no bo do pociągu pewnie. Chodźcie, lecimy. Czekajcie, chodźcie tutaj, ten, za,
Pociąg!
Ta, trzeba się przesuwać.
za ciężarówką najlepiej przebiec. E, ogólnie śmigłowiec tam lata, więc ostrożnie.
<chuckles> Do naszej kampy idziemy.
Gdzie ciężarówka?
Tak jest.
Nasza kampa tu jest.
Czekaj, tędy, tu. Dobra, skończyło nam się życie. E, zobaczymy, gra się powinna teraz zestartować od ostatniego jakiegoś tam checkpointa pewnie.
Tak, tylko teraz klikać odpowiedni przycisk.
E, mam taką nadzieję.
Page upa czy coś takiego.
Coś w tym stylu.
Tak, w razie czego page up, page upujcie za chwilę, jeżeli będzie szybki restart, page up, tak. Page up klikajcie. E, I zobaczymy,
Kliknięte.
Tak.
czy teraz się uda, czy będzie wszystko w porządku, czy nie, zobaczymy.
I chwila prawdy.
W którym miejscu? Dobra.
Okej.
Porespiliśmy się.
Czekajcie, co to jest grane?
Co? Gdzie myśmy się?
Jesteśmy w innym miejscu w ogóle. Co to za miejsce w ogóle?
Eee,
Dobra, yoshelka wzięła łup. Udało się. I teraz się udało.
Ej.
eee, czyli już łupy.
Co jest grane?
<laughs> Co?
E, okej.
Czyli mamy łupy, mimo tego, że zrestartowaliśmy.
No to było dziwne, bo ten łup w ogóle leżał bezpośrednio na stoliku po prostu tutaj.
Po prostu nam go dali tak o.
O, i do skrytki jedziemy.
No i teraz mamy jechać do skrytki.
O.
Nie wiem, słuchajcie, moi drodzy, ja nie mam żadnego pojęcia, o co tutaj chodziło.
Um,
Napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Ale no dobra, jedziemy w takim razie dostarczyć teraz do skrytki. Pewnie jeszcze jakaś cutsceneczka będzie z podziękowaniem.
No niezła heca.
pewnie tak. Że udało się skorumpowanych.
Nie no, to jest jakaś masakra.
<chuckles> Prawie przegraliśmy.
Prawie tak.
Z
<laughs>
Znaczy musieliśmy przegrać, żeby jeszcze raz to ponowić, nie?
korumpami.
Ale
Nie, no po prostu coś było zbugowane i tyle.
nie, ewidentnie musiało coś być zbugowane. Ale taka ciekawostka, e, że jak się wchodzi do tych piwnic, e, to respi w mieście. I to widać.
No.
Przynajmniej, przynajmniej u nas tak było, że wchodzi, wchodząc po prostu do, mm, do piwnicy, czy do właśnie tego magazynku, to e, nasi sojusznicy, czyli Reno i yoshelka na przykład, widzieli, że moja postać była na przykład w tym,
W sensie na mapie, no. No, być gdzieś tu.
Tak.
w dokach.
No, albo
Taki
Także tam
tu, albo tu.
teleport, helka hec.
prawdopodobnie tam po prostu jest e, W G T. A kurczę, cała mapka.
Magazyn zro-, zrobiony, no.
Cały magazyn jest tam po prostu zrobiony pod ziemią.
Czyli wszystkie miejscówki, do których się wchodzi, są zrobione gdzieś tam pod ziemią. No.
No i to w różnych miejscach, nie?
<laughs>
Na drugim, na drugim końcu mapy praktycznie jest miejscówka ten z magazynem.
Widzisz, jak szybko tam się dostać. Ale ci wjeżdżają, ale ci wjeżdżają.
No właśnie, oni strasznie wjeżdżają, także jakbyście mogli o- ostrzelać ich też trochę.
A trochę tyle, o tak o.
No tylko trochę.
No.
No tak odrobinkę.
Ale tak samo jest z apartamentami i tak dalej. Przy każdy jest w jakimś innym miejscu po prostu.
Zależy, bo niektóre mają okna. I z okien widać normalnie tam mapę na przykład.
No też, fakt, no.
No niektóre tak, no.
I graczy. By stali przed tym budynkiem tak normalny, więc nie wszystkie. <chuckles> Proszę dobranoc.
No to racja.
To chyba zależy od możliwości po prostu renderu i po prostu
Dobranoc, dobranoc, <unintelligible>
Dobra, zostało nam
tak jak budowali to
Tak, chyba tak.
kilometr.
kiedyś.
Ta, no. Dobra, jeszcze kilometry, dobrze, a potem pączki.
Tak, i dojeżdżamy na miejsce. Ja już się bałem, że w ogóle nie zrobimy tego. Dobra, ucieknij policji teraz.
Pączki z Szkoda by było tak dziwnie to
<laughs> Uciec policji, no, no jasne.
Dopiero teraz to powiedziałeś, Vincent?
No, tak mówię, jest oskryptowane.
Vincent, ty to
Ty parówo.
Oczy, o, oczywiście standardowo oskryptowane, czyli, czyli dopiero jak się podjedzie, dopiero wtedy ten.
Helikopter, helikopter.
Ogólnie nie strzelajcie, bo jesteśmy obok komisariatu.
Dobrze.
No to nie strzelam.
With the illegal narcotics you
A, wujek nadal nie chce pomagać.
I've made arrangements with the representative of a local
Może tutaj się spróbujemy zgubić, co?
Możemy.
Zgaś światła, żeby nas nie rozpoznali.
businessman to take them off your hands and pay you well.
Nie, zobaczą nas teraz, nie zdążę wjechać na górę.
See you.
Jak to nie zdążysz, jak ty zdążysz?
O, dobra, udało się
Właśnie.
Jedynie
w miarę.
No, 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 no,
helikopter to tam, wiesz.
Jedynie Helka.
tak.
Ta Helka tam sobie widzę, jak leci.
No widać ją widzę. Bardzo ładnie nas szuka.
No, gubcie się, koledzy Vincenta.
No, to są tylko trzy gwiazdki, więc...
Tylko trzy gwiazdki. Były cztery wcześniej.
<coughs> Czasem jedna, e, boli.
Ej, no właśnie, wcześniej były cztery przecież, jak uciekaliśmy.
Wcześniej były cztery, tak.
<clears throat>
O, dobra,
O, już.
O,
zgubiliśmy.
No i poszło szybciutko.
stracili zainteresowanie.
E, tylko nie wyciągajcie broni, nie strzelajcie jakby co, żeby nas znowu nie zaczęli ścigać.
<laughs> Dobrze.
Dobrze, panie Pawle.
Bo ja już dzisiaj normalnie sfixowany jestem na to...
Dobrze, dobrze. A dobrze, a dobrze. <chuckles> A znaczy niedobrze, niedobrze.
O. Bardzo źle zrobili, naprawdę.
<clears throat> <laughs>
Dobra, siedemset skrytka jest gdzieś tutaj, czyli nie na posterunku.
Mhm. Bo to jest skrytka.
Dziwne, nie? To byłoby dziwne.
To jest skrytka, no to chyba, no
No byłoby dziwne, jakby było na...
Jakbyśmy mieli wszystko na posterunek przewieźć.
to jest no to jest tam, gdzie woziliśmy te inne rzeczy w
No.
Tak.
sumie.
W sumie tak.
Z przygotowań, tak, dokładnie tak.
Dobra, no to już prawie jesteśmy na miejscu, to jeszcze jeden zakręcior w lewo.
Chyba
I
I potem jeszcze
rozwaliłeś lampę.
tu jeszcze zakręcior w lewo.
jeden.
Mhm.
No tak, o tutaj. Albo tutaj.
Oczywiście taktycznie, profesjonalnie
I tutaj jeszcze w lewo.
<laughs>
tu podjadę. O. Razem ze śmietnikiem.
I
I cutsceneczka.
Excellent work. Mission accomplished. Now to the vital matter of payment. As I'm sure you can appreciate, there are certain transactions I can't be party to as an officer of the law. But if I've learned anything from my consociates on the L S P D, it's how to look the other way.
Now remember, as far as I'm concerned, you can hit that factory as often as you'd like. As long as you're giving me reasons to keep looking the other way, I'm happy. As you can see from my choice of transportation, my fortunes at the L S P D are also improving. Just got these babies in, fresh off the line. <laughs> Guess who picked one up? Until next time, let's disassociate.
Ale zaszpanowo, nie?
Ale zaszpanował, no.
No, elegancko, dobra, nowa fura policyjna już jest, pół miliona.
<laughs>
pięćdziesiąt tysięcy.
Pół miliona.
pięćdziesiąt tysięcy. No za pomoc pięćdziesiąt
Fajnie.
pięćdziesiąt tysięcy dostaliście za pomoc?
koła tylko.
Tak.
Ja jeszcze nie będę pomagał, to się nie opłaca.
Ej, ale to jest totalnie bez sensu, to, to
Nieopłacalne.
<laughs> Myślałem, że też pięćset dostanę, tak.
lepiej, nikt nie będzie chciał współpracować, to jest, nie ma sensu. Znaczy, te pół miliona nawet szybko idzie, można zrobić, no nie, więc myślę, że spoko, ale
Mhm. Jeśli ci się nie
Ale dla hosta?
jako, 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 poma-, jako pomagier, jako pomocnik
zbuguje, to może, może.
Jako pomagier, no to zostaliśmy wykorzystani po prostu,
to tak jest.
No.
ale to
Dobra, tym sobie kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie.